Naszej szkoły wirus boi się. Z tej piosenki dowiecie się, jaki jest powód jego przerażenia w sprawach higieny, nic do przeoczenia. Nasi uczniowie świadomi są. Czy też szkoła, czy też dom, zasady bezpieczeństwa są im znane. Czyste rączki bardzo lubiane. Maseczkę na buzię grzecznie wkładamy. Zawsze kiedy ze sobą rozmawiamy. I na przerwie też tak czynimy. Wirusowi plany niweczymy, a COVID stop, COVID stop, COVID stop. COVID nie, COVID nie, COVID nie. Nie boimy ciebie się. Ej, ej, wiesz o tym, że ej, nim coś zjemy, ręce umyjemy. No przecież bakterii jeść nie chcemy. Nasza pani wszystko nam tłumaczy, co to COVID i co to znaczy. Zdrowe odżywianie to nasza rutyna. Czy to chłopak, czy dziewczyna. Pozytywne myśli, dobre nastawienie, to jest profilaktyka i życzenie, by każdy pamiętał o kilku zasadach. O naszych w tej piosence poradach. Jeśli będziecie przestrzegać ich wytrwale, będziecie z pewnością czuć się doskonale. A COVID stop, COVID stop, COVID stop. COVID nie, COVID nie, COVID nie. Nie boimy ciebie się, ej, ej. Wiesz o tym, że? COVID stop, COVID stop, COVID stop. COVID nie, COVID nie, COVID nie. Nie boimy ciebie się, hej, hej. Wiesz o tym, że? Pamiętajcie jeszcze o jednym, bardzo istotnym i bardzo potrzebnym. Uśmiechaj się codziennie, ile siły masz. Dzięki temu dobry nastrój masz, a. COVID stop, COVID stop, COVID stop. COVID nie, COVID nie, COVID nie. Nie boimy ciebie się, hej, hej, hej. Wiesz o tym, że ej. COVID stop, COVID stop, COVID stop. COVID nie, COVID nie, COVID nie. Nie boimy ciebie się, hej, hej. Wiesz o tym, że a.
Zakładamy już maseczki wszyscy chłopcy i laseczki. Ręce czyste uśmiech biały i bakterie wszystkie zwiały.
O higienę ciągle dbamy, bo rozumek wszyscy mamy. Chociaż trochę się boimy, w dobre czasy wierzymy.
Ręce często myć.
Myślimy, wirusa się gonimy.
Pilnujemy się wzajemnie.
U nas bardzo jest przyjemnie.
Chociaż mali wciąż
Jesteśmy.
oko Dużo wiemy. Uciekamy przed wirusem szybko jak autobusem.
No to uciekam!
Covid stop, Covid stop, Covid stop. Covid nie, Covid nie, Covid nie. Nie boimy ciebie się. Ej, ej.